Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Marek Szubryt, Narodowe Centrum Polskiej Piosenki. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jesień chyba idzie,
Zdecydowanie, chociaż jeszcze sporo słońca.
bo przenosicie się z dużej sceny na scenę kameralną w NCPP.
Zgadza się, rozpoczynamy sezon jesienno-zimowy.
I dzisiaj duży akcent, duża rzecz na początek.
Mocno otwarcie, wydaje mi się, grupa SBB. Jeden z najpopularniejszych zespołów, a jeśli nie najlepszych nawet, takiego rocka, rocka progresywnego. Żywa historia, a co najważniejsze, organizm, jak sami panowie mówią, który cały czas funkcjonuje i cały czas tworzy.
Czyli nie jest to odgrywanie tego, co wymyślono, co skomponowano kilkadziesiąt lat temu, tak?
Zdecydowanie nie. W SBB było sporo perturbacji personalnych, zmian, natomiast co bardzo nas również cieszy, dzisiaj w sali kameralnej SBB wystąpi w swoim najmocniejszym składzie. Józef Skrzek, Apostolis Antimos i Jerzy Piotrowski. To jest taki podstawowy i najmocniejszy skład. W tym roku panowie występowali we Wrocławiu podczas festiwalu Jazz nad Odrą, dlatego tym bardziej cieszy nas, że możemy ich gościć jesienią w sali kameralnej.
A publiczność, która przyjdzie na ten koncert, to są młodzi ludzie, licealiści, studenci, czy też to będą ludzie w wieku tam 50+?
Nie da się ukryć, że sentymentem grupy SBB darzą osoby nieco starsze, ale nie szufladkowałbym ich, że jest to dla starszej widowni występ, bo ja, daleko mi do 50, a fanem SBB można powiedzieć, że jestem. Dlatego wydaje mi się, że po prostu dla miłośników dobrej muzyki jest ten koncert, chociaż nie ma co ukrywać, że sentyment to zdecydowanie starsi mają do tej grupy.
Mimo że przenosicie się z amfiteatru do sali kameralnej, to jeszcze jeden koncert w amfiteatrze chyba będzie.
Tak, dzisiaj rozpoczęcie sezonu jesiennego w sali kameralnej, a jutro zakończenie sezonu letniego, można by powiedzieć. Koncert Niemen inaczej, czyli aranżacje niezapomnianych utworów Czesława Niemena, nieco inne aranżacje, w rewelacyjnym wykonaniu wielu znanych osób, dlatego a między innymi na przykład Anna Dereszowska, bardzo popularne osoby, które ze śpiewaniem mają więcej albo mniej wspólnego, ale robią to zawsze najlepiej.
To kto będzie wykonywał? To jest takie wydarzenie, które będzie jednorazowym wydarzeniem tutaj na deskach Opolskiego Amfiteatru, czy gdzieś w kraju też można te koncerty zobaczyć?
Mówisz o Niemenie.
Tak, o nie.
Można było zobaczyć w różnych miejscach w kraju. No, koncert podczas tegorocznego festiwalu, również poświęcony Czesławowi Niemenowi. I ten projekt powstał niejako po tym festiwalu i troszkę po Polsce, można powiedzieć, kolokwialnie pojeździł.
Dobrze, to powiedzmy, co nas czeka tej jesieni i na początku tej zimy w sali kameralnej.
Tu mamy rozkład jazdy.
Otwieramy dzisiaj, tak jest, rozkład jazdy. Otwieramy dzisiaj koncertem, czy nie kłamię, <laughs> koncertem grupy SBB, ale staram się organizować muzykę różną, ale zawsze najlepszą.
Będę sprawdzał, czy mówisz prawdę.
I tak we wrześniu, jak zaczynamy SBB, jeszcze we wrześniu zagra opolska grupa, która gra hip-hop, która gra rap, Okoliczny Element. Panowie wydają właśnie swoją kolejną płytę, Teatr Uliczny, i niejako koncert premierowy odbędzie się właśnie w Narodowym Centrum Polskiej Piosenki, co nas niezmiernie cieszy. Rewelacyjne recenzje, taki oldschoolowy rap, gorąco polecamy. Ale to przede wszystkim czołówka polskiej sceny alternatywnej u nas występuje, bo będzie i WW ze swoją nową płytą, będzie Objawienie zeszłego roku, grupa Bokka, będzie Jarecki i BRK, tu znowu Opolanie, znowu płyta.
Czy te koncerty opolskich gwiazd cieszą się też zainteresowaniem takim samym jak na przykład ci, którzy przyjeżdżają, wielkie gwiazdy krajowe?
Tak, znaczy oczywiście to zależy, ale na przykład koncert Poprzytula, grupy Poprzytula, zanim jeszcze wystąpiła w Talent Show, zaprosiliśmy ich na obchody Dni Miasta w amfiteatrze. Jarecki i BRK bardzo są popularni. Także niezależnie czy gra BRK z Grubsonem, z którym Jarecki również gra, czy solo, to jest spora frekwencja. Ale frekwencja jest różna na koncertach. Na niektóre jest wypełnione i wyprzedane bilety, dlatego radzimy się spieszyć, a niektóre parę do tej pełnej sali brakuje. Niemniej jednak zapraszamy serdecznie zawsze.
Będzie też Dezerter, to jest taki stały punkt, zawsze chyba jesienią można Dezertera zobaczyć, posłuchać.
Nie co roku, ale Dezerter wydaje bardzo dużo płyt. W ich dyskografii jest już chyba kilkanaście płyt. Z reguły na bardzo dobrym poziomie. Jest to grupa, która się cieszy dalej nie tylko popularnością, ale i szacunkiem publiczności i na ich koncertach zawsze jest bardzo dobra frekwencja. To jest takie rasowe, punkowe granie, które nie schodzi poniżej pewnego poziomu.
Ja kiedyś ze zdziwieniem stwierdziłem, że słuchają ich także bardzo młodzi ludzie i znają teksty z tych pierwszych płyt, gdzieś tam jeszcze z lat 80.
Ostatnio był wywiad z Kazikiem, on mówi, że na swoich koncertach widzi osoby w swoim wieku, ich dzieci i pojawiają się też wnuki już tych pierwszych. Dlatego to jest chyba charakterystyczne dla gwiazd, które już długo występują na scenie. No jeśli ktoś zaczął w latach 70. albo 80. jak Kult czy Dezerter, no to trudno, żeby tak nie było.
Brakuje mi trochę takich grup jak Hej, który często był, Klosterkeller czy Acid Drinkers, którzy też zawsze gdzieś tam jesienią trasy odbywali. Nie ma tych tras w tym roku, czy nie będzie tych koncertów w Opolu?
Poczekaj na wiosnę, na nowy rok. Po styczeń, luty, marzec również organizujemy. Nie ma weekendu, żeby w Narodowym Centrum Polskiej Piosenki nie było przynajmniej dwóch koncertów, dlatego na pewno będą jeszcze na wiosnę, a z mocnego takiego gitarowego grania, jak na przykład Acid Drinkers, to polecam Lux Torpedę, który zespół, w którym występuje, który założył Lica, występujący kiedyś w grudniu.
A je, w grudniu.
Wystąpi Lux Torpeda, na pewno będzie pełna sala, także radzimy się spieszyć z biletami.
Byłem latem, widziałem, polecam. Słyszałem też.
To jest bardzo rasowe i bardzo dobre granie.
Dobrze, oprócz tych imprez muzycznych także inne rzeczy będą się dziać w Narodowym Centrum Polskiej Piosenki, festiwal filmowy Lamy i festiwal górski.
Zgadza się. Jak staramy się wspierać artystów także opolskich, tak staramy się wspierać dobre i ciekawe inicjatywy, nie zawsze muzyczne. Stąd festiwal filmowy Opolskie Lamy, z którym współpracujemy i który po raz kolejny zaprosiliśmy do naszej sali kameralnej. Tam będzie można zobaczyć przegląd, tak zwany przegląd dokumentów muzycznych, między innymi. Dokładna rozpiska oczywiście na naszej stronie www.ncppopole.pl albo oczywiście na stronie festiwalu.
Albo dokładna rozpiska też w tym wydawnictwie.
W tak zwanym MIK-u, czyli Muzycznym Informatorze Kulturalnym.
Powiedz coś więcej o nim, co w nim można znaleźć oprócz repertuaru.
MIK jest to można powiedzieć, kwartalnik wydawany przez nas, przez Narodowe Centrum Polskiej Piosenki, naszymi siłami, naszymi środkami od początku do końca. I mówi przede wszystkim o muzyce, ale nie tylko, bo pojawia się i teatr, i film wspomniany przed chwilą, przede wszystkim o kulturze i o koncertach, o muzyce, nie tylko tej, która u nas. Dlatego serdecznie polecamy wszystkim miłośnikom muzyki.
Gdzie on jest dostępny, gdzie go można zdobyć i przeczytać?
Powiedziałbym na dwóch płaszczyznach, bo można go zdobyć oczywiście i przeczytać w internecie, ściągnąć sobie albo obejrzeć za pomocą przeglądarki internetowej, ale też można zupełnie ładny taki egzemplarz wziąć za darmo. Jest w różnych instytucjach kultury, on jest bezpłatny. Można go dostać w instytucjach kultury oraz w pubach i kawiarniach, między innymi tutaj.
Właśnie gdzieś się czasem spotykam z tym, że leży i jest przeglądany.
Dokładna rozpiska miejsc, gdzie można go dostać, jest na stronie MIK-a, dlatego polecamy stronę Narodowego Centrum Polskiej Piosenki, czy Facebooka, czy Twittera. Tam wszystkie odnośniki raz, dwa można znaleźć.
Dobrze. Otworzyliśmy oficjalnie część jesienną działalności Narodowego Centrum Polskiej Piosenki, a jaka była część letnia?
Część letnia była, powiedziałbym, bardzo udana i
Był jakiś taki koncert w amfiteatrze, który zapadł ci specjalnie w pamięci?
mnie się bardzo podobała Kaja z projektem Kaja i Transoriental Orchestra.
Mhm.
To było granie żydowsko-bliskowschodnie, rewelacyjne. No i zapadł mi bardzo projekt Letnia Scena NCPP, czyli Letnia Scena Narodowego Centrum Polskiej Piosenki.
Czyli to, co działo się na opolskim rynku.
Tak, bo oprócz tego, że organizowaliśmy koncerty, czy pokazy filmowe, czy bajkowe wakacje dla dzieci w amfiteatrze, to równolegle organizowaliśmy koncerty darmowe, koncerty na opolskim rynku. Różne, ale wydaje mi się, że zawsze wyśmienite.
I one cieszyły się popularnością? Była frekwencja duża na nich?
Z koncertu na koncert większa. Skłamałbym, gdybym powiedział, że na pierwszym koncercie był pełny rynek, natomiast zespół cieszył się z frekwencji, co mnie również zadowoliło. Natomiast to nie był pełny rynek, ale co jest ważne, budowaliśmy świadomość taką muzyczną, można powiedzieć, i przyzwyczailiśmy Opolan do tego, że koncerty są w piątek albo w sobotę raz w tygodniu i z koncertu na koncert było naprawdę dużo.
Czyli nie wpisaliście się w to, co się mówi, że na rynku się nic nie dzieje.
Że rynek umiera.
To, jak wygląda rynek, jest zupełnie osobną sprawą, natomiast wydaje mi się, że oferta kulturalna, nie tylko nasza, ale generalnie w mieście, czy instytucji miejskich, czy prywatnych firm, podmiotów jest naprawdę duża, bo można było oglądać codziennie niemal filmy, można było słuchać koncertów po parę w tygodniu, że o jakichś imprezach pobocznych nie wspomnę.
Czyli dzieje się w kulturze. Zapraszamy od dzisiaj na koncerty w sali kameralnej Narodowego Centrum Polskiej Piosenki. Ja rozmawiałem z Markiem Szubrytem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.